Lubicie się ścigać? Ja, jak każdy stuprocentowy facet, uwielbiam ten ryk silników, ten smród palonej gumy, tę adrenalinę wylewającą się uszami, a wszystko po to, żeby na mecie osiągnąć jak najlepszy wynik. I moje pieniądze też mają się ścigać, też mają walczyć do samego końca o to, żeby osiągnąć jak najwyższy zysk. Ale żeby była jasność, nie wszystkie swoje pieniądze wysyłam na ten wyścig. Tę ich część, która ma stanowić finansowy spadochron na czarną godzinę, trzymam z daleka od jakichkolwiek szaleństw. Te pieniądze nie mają się ścigać o jak najlepszy wynik. One mają być pod ręką, gotowe do użycia w razie potrzeby. Jednak drugą część moich oszczędności stanowią pieniądze na spełnianie marzeń w perspektywie najbliższych pięciu lat, a trzecią pieniądze, które mają mi posłużyć do wygodnego życia za lat dwadzieścia trzydzieści, kiedy nie będę miał już ochoty pracować. I to właśnie w ich przypadku ściganie się ma największy sens, bo w długoterminowym inwestowaniu, tak samo jak w wyścigu na wiele okrążeń, nawet minimalny wzrost średniej prędkości przekłada się na ogromne różnice w ostatecznym wyniku na mecie. To co, przyspieszamy? Jak widzicie, nie trzeba aż tak bardzo szaleć za kółkiem, żeby osiągnąć całkiem niezły wynik. Procent składana, o którym opowiadałem Wam w poprzednim odcinku, nagradza nawet niewielkie zwiększenie średniej prędkości. Ale czy w ogóle warto tak ryzykować? Na torze wyścigowym nigdy nic nie wiadomo. Możesz złapać gumę, wjechać w bandę, zaliczyć wypadek i w ogóle nie skończyć wyścigu. To wszystko prawda, ale do tej pory wyniki długodystansowych wyścigów pokazywały, że warto było skierować część swoich pieniędzy na tor wyścigowy po to, żeby ścigały się szybciej i szybciej i szybciej i osiągały coraz lepsze wyniki.